Siema, Gienia w piżamie. O, <laughs> pierwsze co zaczęłam nagrywać, to wiadomość przyszła. No, fajny kąt w ogóle. <laughs> Nie spodziewałam się, że tak fajnie będzie wyglądał. Przepraszam za wszystkie bzyczenia, widocznie teraz zdecydowali się do mnie pisać. Yy, dostałam paczkę. Sporą paczkę. Obiecałam mojej przyjaciółce Monice, że ją otworzę. Także yy, według tego, co pisze na paczce, jest to paczka z ulicy Pokątnej. I jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Czekałam na nią dwa miesiące. Czekałyśmy na nią dwa miesiące. Miałyśmy ją nagrać wspólnie, więc nagrywam. I teraz nie wiem, dla kogo nagrywam. Czy nagrywam y, dla siebie, dla Moniki, czy dla was? Jeżeli y, ludzie na YouTubie to oglądają. Monia, sorry, jeśli czujesz się, że czujesz, że jesteś ludźmi na YouTubie czy coś. Tak, nożyczki sobie specjalnie przygotowałam i chcę to zrobić jak najszybciej, więc zabieram się do dzieła. Dwa miesiące czekania. Kurier przyszedł o siódmej czterdzieści rano. Obudził mnie z błogiego snu. Spałam dzisiaj jak nigdy, jak dziecko po prostu i akurat dzisiaj musiał. Ojoj! Eee, Już widzę, na paczce jest obrazek taki sympatyczny. Tylko zaraz nie, żebyście jeszcze nie widzieli. Zdejmę najpierw to. Boże, jaka jestem sierota, jeśli chodzi o otwieranie rzeczy. Dlatego nie nagrywam unboxingów, rozumiecie? Chociaż unboxingowałam już mój ten e, test D N A ostatnio i też w piżamce. Róbmy vlogi w piżamce. Nie strójmy się niepotrzebnie do vlogów. Tak jest. Co tu piszę? Paczka z Pokątnej. O, wiecie, że jestem fanką Harry'ego Pottera. Nawet nagrałam filmik z moim znajomym, gdzie robiliśmy sobie quiz z Harry'ego Pottera. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio byłam na takim quizie w Warszawie, w jednym klubie. I okazało się, że nic nie wiedziałam, a miałam się za wielką fankę Harry'ego Pottera. Dobra, mm, kurde no. <laughs> I mi zejdzie otwieranie tego, ja nie wiem, od której strony to chycić. A nie chcę tego pudełka rozwalać, bo jest takie urocze. To będzie bardzo nudny unboxing. Bardzo nieudolny. Chyba to z tej strony jest zaklejone. Prawdopodobnie rozwalę to pudełko. Ej, no serio, gdzie tu widzicie y, jakiś, jakieś miejsce do otworzenia? Jakąś dziurę, jakiś y, haczyk, który mogłabym odklecić tylko z tej strony. Ach, dobra, to się bardzo klei i jak Boga kocham, rozwalę to pudełko. Szkoda. Aaaa! Jakie to jest mocno zaklejone. Tu chyba będzie cięcie. Aż się, aż się zgrzałam. Jestem czerwona?
Aaaa! O, jest, dobra. Ciu. Udało się. Już coś tam y, zaczęło wyskakiwać z tego pudełka. Hmm. Uuu. Uuu. Naklejki. Naklejki z Harry'ego Pottera. W ogóle to jest chyba przyleciało do mnie z Ameryki? Ach, fajnie. I mam kartę czarodzieja. Zgadnijcie, kogo mam. Nie, nie widzicie. Ludo Bagman. A autentycznie, jak mówię o tym quizie, nie? Co byłam. Było jakieś pytanie i odpowiedzią było Ludo Bagman. Jakie to było pytanie? Niech sobie przypomnę. Kurczę, nawet nie pamiętam, jakie pytanie wtedy padło, ale odpowiedzią było Ludo Bagman. Jak mi się przypomni, to natychmiast dam znać. W ogóle chciałabym, żeby karty czarodzieja to było a thing, you know? Takie coś, co faktycznie się dzieci bawią w szkołach kartami czarodziejów. Ze wszystkimi czarodziejami. No ale tak, naklejki są urocze. Quidditch Ireland, Puddlemore, Bułgaria World Cup, Nimbus dwa tysiące, piękne nawiązanie do książek. A w ogóle wiecie, że... Albo wiesz, Monika, bo nie wiem w końcu komu ja to <laughs> pokażę później. Yy, hmm, mój mąż przywiezie mi z Turcji teraz Harry'ego Pottera po turecku będę sobie czytać. Znaczy, będę się uczyć tureckiego z Harry'ego Pottera, bo angielskiego się nauczyłam z Harry'ego Pottera, więc ciekawa jestem, jak, czy jak będę sobie tłumaczyć Harry'ego Pottera no, z tureckiego. No ale dobra. Naklejki. A tutaj jest pewnie dużo więcej. W ogóle z czego jest ta paczka? Monia, musisz mi powiedzieć, skąd taki, skąd taki pomysł i z jakiej to strony. Quidditch World Cup. Jakiś, nie wiem co to jest. Bilet? Bilet albo coś ala taki pamflet reklamowy. <clears throat> Bo mamy tu zniżkę jakąś na coś. Tutaj jest y, tak jakby godzina, data. dwudziestego piątego y, sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Sitting Top Box. <clears throat> Czy ten y, pamiętny mecz Quidditcha, na którym w czwartej części Harry Potter był, to było właśnie y, dwudziestego piątego sierpnia? Jeśli tak, a ja o tym nie wiem, to jestem ujowa. I tak, mamy tutaj wypisanych y, tych graczy. Jest Krum, jest Dimitrow, Lewski, Iwanowa, Wolkow, Wulkanow, Zograf, jest y, reprezentacja Irlandii, Lynch, Mulet, Troy, Moran, Quilly, Quigley, sorry, Con Connolly i Ryan. To jest taki pamflet, coś ala pamflet albo y, ten bilet z tego. Zobaczcie w ogóle. To musi być ze Stanów, bo tylko w Stanach pakują w takie coś, żeby się nie zniszczyło. A w ogóle to mi, mam ochotę to zjeść, bo to jest tak jak te I to jest zjadliwe, bo się rozpływa w ust. Tak jak te fli flipsy, co były kiedyś takie ym, kukurydziane te. <laughs> Jaka głupota. Ja chcę zjeść to. Ej, naprawdę, bo wzięłam do ust, bo to jest konsystencja taka sama jak te flipsy. I to mi się rozpłynęło w ustach normalnie, nie ma smaku. Totalnie. No i jak ja mam się teraz tutaj przez to wszystko przebrnąć? Okej. Uuu. Potionek jakiś. Malutki, malusieńki, patrzcie, jak mój palec, eliksirek. A to musi być ten, Felix Felicis, bo to, Felicis, bo to jest, to jest złociutkie. To znaczy, jak tym zatrzęsę, to będzie złociutkie, bo to widzę, że jest jakiś płyn, a w środku proszek. Więc jak zatrzęsę, to to musi być Felix Felicis, zrobić się taki złoty ten. Ale uroczo! To musi być Felix Felicis, no. Taka mała ilość złotego eliksiru. A to tutaj to jest właśnie ten brokat, który się z-, przyczepił do, do ścianki, ale właśnie chciałam potrząsnąć, żeby sprawdzić. Jej, szkoda, że nie widzi tego w kamerze. Kamera, zrób na ostrość. Zrób na ostrość. Jakie to słodkie. No taki malusieńki Felix Felicis. Czy ja to dobrze wymawiam? Ja to zawsze mówiłam Felix Felicis, a to chyba Felix Felicis, czy coś tam. <laughs> Przyzwyczajenia z młodych lat. No ale no nie. Dobra, tutaj mamy... Uuu, liście profesor Sprout, liście herbaty. Liście fusy patronusy, o, o, organiczne mieszanki herbat i kaw z ma- o magicznych właściwościach. w w w kropka ulica pokątna kropka p l. Robię reklamę. Składniki: zielona herbata sucha, grejpfrut, mango, marakuja, anyż, goździk, czerwony pieprz. Aż mi szkoda będzie, ale muszę chociaż raz spróbować. Herbata. Autentyczna herbata. Przyjedzie mój mąż, to się napijemy. Wypijemy twoje zdrowie, Monia. Ale to jest urocze, nie mogę. Co dalej? Tutaj naprawdę jest bardzo dużo tych. Takie szukanie będzie... O! Uczta po zwycięskim meczu. Truskawka, ciastko, naturalna świeca sojowa. Ja myślałam, że to jest jakiś miód. A, ja cię. Zastanawiam się, czy każde to pudełko zawiera te same. Te same rzeczy. To jest świeczka, tak? Świeczka pełna magii. O matko! O, i to faktycznie, tak jak tu piszę, truskawka, ciastko.
Niesamowite. I patrzcie, jak to, to jest takim, takie niby seedsy tutaj w środku, a, a sama świeca jest taka miodowa, o, o, o barwie miodu. Ja ci, a ja chciałam sobie kupić ostatnie świeczki do, do domu, żeby sobie pachniało. Mm, co dalej? Kolejna świeczka. Letni trening w norze? <laughs> Trening, ale patrzcie, jak to jest napisane. Co byście powiedzieli, że tu piszę? Trening. Letni trening w norze. Jaki to jest zapach? Zielone jabłuszko, bryza, las. Zielone jabłuszko, bryza, las. Naturalna świeca sojowa. Ojoj. Ja nie mogę. Wow. O, wow. Pachnie jak mój płyn do naczyń, bo ja zawsze kupuję yy, <laughs> jabłkowy płyn do naczyń. Dokładnie. Ja cię. Ale się ekscytuję, no naprawdę. Co dalej? Patrzcie, jak to ładnie zapakowane jest. To pudełko, nawet jeżeli coś w nim jest, to jak się tego pozbędę, to pamiątka, nie? Do postawienia na kuchni i ładnie wygląda. Mm. To jest yy, wosk. Fleet, Fleetwood's Wax pisze. High Finish Polish for Quidditch Gear. To jest wosk do polerowania y, tej rączki od miotły. <laughs> Ale no i co ja teraz z tym? Ale też ładnie pachnie. I ładnie pachnie, no ale co można z tym zrobić? Co to jest? To nie da się tego zetrzeć palcem ani nic. <laughs> A miotły nie mam. Nie będę polerować. Ja cię. Ale pachnie, no. Taką... Nie umiem nigdy sprecyzować zapachu, ale to tak wanilią pachnie. Mm. Kolejne wiadomości przychodzą, kiedy ja nie mam czasu odpisywać. O, patrzcie, jaka fiolka. To chyba też jest herbata. Pisze drzewo sandałowe. No to nie herbata raczej. Drewno sandałowe. Tu jest coś napisane bardzo maciupeńkimi literami, nie mogę tego rozczytać. Jakie cuda! O, pyk. Ale co ja mam zrobić z tym drewnem sandałem? Co się robi z takim czymś? Rozsypać to gdzieś? Ale jestem słaba, jeśli chodzi o, o takie domowe dekoracje, czy jak nie wiem nawet, jak to nazwać. Drewno sandałowe. Czy to się pije to jako herbatę? Powiedzcie mi. Ja! Dobra, ciąg dalszy. Kolejna świeczka. Stadion Quidditcha! <laughs> I zapach. Światło, e, świeżo skoszona trawa stokrotki, a to ulubione zapachy Hermiony. Pamiętacie, jak było w książce? Hermiona musiała Slughornowi powiedzieć, co wyczuwa przy zapachu Felix Felicis. To właśnie było świeżo skoszona trawa. Mmm. No to to pachnie jak mój e, <sighs> środek do mycia podłóg. <laughs> Nie no, ja mam takie dziwne skojarzenie. Ale no nie. Niesamowite. Co to jest? Magnesik. Magnesik jako zakładka do książki mi się wydaje, nie? Że jak mamy książkę i sobie można... O, patrzcie, to jest tak się otwiera i zamyka. Wesley, naszym królem. Ale jazda. Szkoda, że yy, kamera nie, nie robi ostrości, gdzie ja potrzebuję, żeby zrobiła. Ile już gadam? trzynaście minut. Przykro mi, ten filmik będzie z pół godziny leciał. Ale teraz nie mogę się za bardzo doszukać niczego wśród tej chmary. Wow. Notatnik. Quidditch Captain. Wiecie, ja nie jestem w ogóle za sportami. Jakby, jakbym była w świecie czarodziejów, to ja bym za bardzo się nie ekscytowała chyba meczami Quidditcha, tak jak Harry i cała reszta. Mm. A wiecie, ja lubię rysować. Ja rysuję, na przykład tutaj mam szkicownik mój i sobie rysuję w moim szkicowniku. Więc coś mi się zdaje, że niedługo będę musiała zacząć kolejny pamiętnik. Za każdym razem, jak dostawałam od kogoś e, notatnik, i zazwyczaj to była moja koleżanka Kasia jeszcze dawała mi notatniki zwykle w urodziny, to <laughs> zaczynałam w nim nowe pamiętniki albo mm, nie wiem, coś zaczynałam <clears throat> używać tych notatników właśnie do jakichś szczytnych celów. Na przykład z jednego zrobiłam pamiętnik vlogerski, gdzie się wszyscy moi znajomi vlogerzy podpisywali. No ale dobra, zobaczcie, czy to nie piękne? Bardzo dobra jakość. Team Captain. Chwila, bo jeżeli tu jest jakaś cena, to ja nie chcę, żeby była widoczna. Ale nie. Piszę po prostu A pięć notebook. Wow. W środku tak. Na okładce mamy cup, a na kartkach jest gracz. Prawdopodobnie Harry. Tak, Harry. Okulary. A tutaj mamy mm, trzy obręcze quidditchowe, z czego w jednym mamy znicza ze skrzydełkami. Tylko jest napisane date, data. Zobaczmy, czy jeszcze coś tu jest. Jeszcze, jeszcze jest, jeszcze jest, jeszcze jest. Bo to tak trzeba szukać wśród tych. Golden Snitch After Match Hand Cream. Krem do rąk. Jak się złapie znicza, upaprze się sobie nim ręce, to sobie można <laughs> później nakremować. Wow, patrzcie, złotko. Wow. U, ale nie pachnie za ładnie według mnie.
Mam złotko na palcu. O! Mam <laughs> złoty ten palec mi się zrobił. I brokatowy. <clears throat> Taki tłusty, ale nieładnie pachnie. Nie podoba mi się ten zapach. No ale pomysły. No i co ja mam z tym teraz zrobić? Przecież ja nie gram w Quidditcha. <laughs> Ciąg dalszy. A, no patrzcie, ciąg dalszy tego. A, to jest do tego wosku całego. Dobra. Do tego. Do napole, nabłyszczania. Nabłyszczania miotły. Ja sobie będę może nabłyszczać, nie wiem, jakieś buty Merta czy coś. <clears throat> Ej, to wszystko? O, jeszcze jakaś karteczka jest. Nic więcej już tam nie było. Ale będę miała sprzątania, patrzcie. Dobra. Zawartość tej paczuszki to zdobycze z ulicy Pokątnej. Wyruszysz w magiczną podróż na mecz finałowy Pucharu Świata w Quidditchu. A teraz dopiero to czytam. Powinnam była na samym początku. Odbędzie kilka treningów, pomożemy ci po nich się zrelaksować. I co my tu mamy? Tu jest napisane. Licencjonowany zeszyt do, za, do zapisków z taktyk i, z, i zwod, zwodów w Quidditchu. E, Fiolka z, prze, z drzewem sandałowym. Tylko tyle zostało z Nimbusa Harry'ego po spotkaniu z bijącą wierzbą. Aha. No to teraz już wiemy, o co chodzi. Felix Felicis. A to ta kartka była na samym spodzie. Wiesz, jakbym wiedziała, że ona tam jest, to bym pierwszą ją wyciągnęła, kurczę. Eee, Felix Felicis. Dobrze, miałam rację, to jest Felix Felicis. Mm, eliksir szczęścia. Pamiętaj, nie wolno go używać w magicznych grach i sportach. No to po co mi to daliście? E, zestaw do polerowania miotły oraz ekwipunku do Quidditcha. E, zakonserwujesz nimi rączkę miotły, obuwie, skórzane obuwie. Prosto z Quality Quidditch Supplies. <clears throat> Organiczna herbata z naszej autorskiej serii Liście Fusy Patronusy. Rozgrywająca cytrusowa, rozgrzewająca cytrusowa zielona sencha Profesor Sprout. Ukoi stres przed meczem. Karta czarodziejów z czekoladowych żab. Ludo Bagman. Poznajecie go legenda. W ogóle jeszcze może przeczytam wam, co jest napisane na tej karcie. Może wtedy będzie ta odpowiedź moja, co, co tam było na tym quizie. Kuźwa, no nie pamiętam. E, Ludomir, Ludowik, przepraszam, Ludo Bagman was an English wizard and former head of the Department of Magical Games and Sports. Before working in, at the ministry, he was the arbiter for both the Wimborne Wasps and the English National Quidditch Team. Bagman was the best beater Wasps had ever had. Hmm, czyli był graczem w Quidditcha, ale nie, nie tego dotyczyło pytanie, bo bym to pamiętała. <clears throat> e, dobra. Naklejki z serii Quidditch zaprojektowane przez nas, by zdobiły Twoje ulubione miejsca i przedmioty. Bilet na Mistrzostwa Świata w Quidditchu naszego projektu. Wybierasz się? Oczywiście, że tak. Ale ja bym tam tylko poszła, żeby se posiedzieć, a nie żeby się ekscytować grą, bo <laughs> nie interesuje mnie gra w Quidditcha trochę za bardzo. Um, masło do rąk, złoty znicz, ulubiony krem Ginny Weasley. Nawilży twoje dłonie po długim treningu w złej pogodzie. Hmm. O, Ginny Weasley, ja jestem Ginny. Idealnie dla mnie. Mm, światłokliki. Trening w norze. Stadion Quidditcha i uczta po zwycięskim meczu. Selekcja naszych naturalnych świec sojowych. Ale słodko. Exclusive by Paula Łysiuk. Magnetyczna zakładka do książek zaprojektowana specjalnie dla paczki z Pokątnej przez Paulę Łysiuk. Mandragory, biżuterię, eliksiry, zakładki i wiele więcej. Znajdziecie na ciągle rosnącym sklepiku online w w w kropka magiczne kadzidło kropka p l. Paula przygotowała dla Was również dwa projekty naklejek dołączonych do tego boksa. Znalazłam jedną tylko. A może jak wysypałam na siebie te, te pierdolniki, to może tam był gdzieś drugi. No albo, albo tylko jedna była, a w, na przykład w innej paczce jest inny. No. I tak to wygląda. Dziękuję, Moncia, za tą paczkę. No nie wiem, co powiedzieć, dziękuję. Musimy o tym pogadać. Także zaraz jak skończę nagrywać, wysyłam Ci ten filmik i gadamy. Bis dan.